Темною нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила.
Niech Pan obdarzy Was pokojem.
Пречиста.
Środa, 1 stycznia, uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Spróbujmy spojrzeć na dzisiejsze czytania od końca, czyli nie od pierwszego, ale od Ewangelii. Na końcu będziemy przy pierwszym i zobaczymy, dlaczego taki kierunek. Na pewno pierwszy dzień roku jest to czas podsumowań starego roku i może czas postanowień na ten nowy rok. Zazwyczaj jak coś się kończy, to chcemy to jakoś podsumować, chcemy to jakoś zamknąć, chcemy to jakoś ten czas zrozumieć i z tym zrozumieniem, z nadzieją, z tym podsumowaniem wejść w ten nowy rok. I czasami robimy sobie różne postanowienia, od takich najprostszych, że na przykład schudniemy, albo zaczniemy dbać o zdrowie, albo że z czymś zerwiemy, z czymś, co właśnie nas niszczy. No ten dzień jest jakiś taki szczególny na robienie sobie postanowień. Spróbujmy spojrzeć na to, co podpowiada nam dzisiaj Ewangelia, co z tymi wszystkimi wydarzeniami, które miały miejsce w tym już minionym roku. Co kiedy nie rozumiemy, co kiedy były ciężkie, co kiedy były trudne i w jaki sposób gdzieś tam w naszym sercu zostały. Jak z nimi wejść w ten nowy rok. I tu jest to genialne zdanie, które zapisał święty Łukasz w tej wspaniałej postawie Maryi. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Myślę sobie, że życie Maryi w pewnym momencie bardzo się zmieniło i bardzo przyspieszyło. Od tej wizyty anioła Gabriela u niej na pewno wszystko nabrało zawrotnej prędkości. Jeszcze dobrze anioł nie wyszedł, jeszcze właśnie nie zrozumiała tego, co powiedział. Może zrobiła konsultację z Józefem, który też powiedział o tym, że u niego był anioł, a może od razu Maryja poszła do Elżbiety, tam też się wydarzył cud, potem wraca, potem pewnie cała wioska huczy i mówi o tym, co się stało. Potem ta droga do Betlejem, narodziny, pasterze, aniołowie, królowie, rzeź niewiniątek, ucieczka do Egiptu, no mnóstwo rzeczy się dzieje. Myślę sobie, że wszystkiego jeszcze nie pojmuje, bo choć jakieś tam pytania próbowała zadawać aniołowi, to on tak trochę rozjaśnił i trochę zaciemnił i sobie poszedł, a może poleciał, po prostu zniknął. I Maryja ma wiarę, wie, że Bóg jest, nie tylko, że jest, ale mu ufa i wie, że On prowadzi to życie, że to jest też Jego historia, Boża historia i Bóg do tej historii ją zaprosił. Dlatego zachowuje te sprawy w swoim sercu I rozważa je. I wie, że w pewnym momencie wszystko się rozjaśni, że w pewnym momencie będzie rozumieć. Na razie wie tyle, ile wiedzieć powinna. To jest jakaś wskazówka dla nas. Nie chodzi o to, żeby zachowywać różne sprawy, które nas obciążają, żeby zachowywać pewne słowa czy wydarzenia, które przyniosły cierpienie i teraz będziemy jakby wchodzić w pewną retraumatyzację, że jeszcze raz będziemy przeżywać. Tu chodzi o taki spokój i zrozumienie. Dzisiaj nie wiem, czemu to wydarzenie, czemu ta relacja, czemu się rozpoczęła, czemu się skończyła, co miała znaczyć ta kłótnia, czemu takie zmiany w moim życiu. Mogę wszystkiego nie wiedzieć, ale dajmy Panu Bogu i sobie czas. Trochę jak mówi polski poeta Edward Stachura, dajmy czasowi czas. No, i sobie, i Panu Bogu. Ten czas jest potrzebny i będziemy powoli rozważać. A nieraz myślę sobie przy jakiejś modlitwie, przy czytaniu Słowa Bożego, zrozumiemy to wydarzenie, które miało miejsce parę tygodni, może parę miesięcy czy parę lat temu. Czasami tak się dzieje. Maryja jest tutaj dla nas przykładem tej osoby pełnej kontemplacji i tego chce nas nauczyć. Święty Paweł wyjaśnia nam Boże Narodzenie trochę z innej perspektywy. Mówi, gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, i podaje cel tego przyjścia na świat, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. To jest cel Bożego Narodzenia, które ciągle świętujemy i które wokół nas w tej przestrzeni liturgicznej nieustannie jeszcze trwa. Przyszedł Bóg na ten świat, aby nas zbawić i aby wykupić nas od tego prawa. To znaczy, że już nie podlegamy prawu, nie znaczy, że nie ma żadnych zasad, ale przede wszystkim otrzymaliśmy od Boga ten największy dar, czyli otrzymaliśmy Jego Syna i wierząc w Jego Syna otrzymujemy zbawienie. Czyli zbawienie nie jest zależne już od prawa. Przestrzegam prawa, jestem grzeczny, jestem prawilny, jestem taki właśnie dokładny, idę do nieba, nie przestrzegam prawa, z automatu idę do piekła. Bo to mniej więcej tak w skrócie można powiedzieć o Starym Przymierzu, o tym funkcjonowaniu w prawie. Dzisiaj jesteśmy wykupieni z tego prawa, ale przecież mamy dobre postanowienia na ten nowy rok. Tylko róbmy je w tej optyce, że już teraz jesteśmy kimś innym. W Jezusie Chrystusie jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy Jego synami, jesteśmy Jego córkami, czyli już postępujemy inaczej. Mamy Boga w niebie, możemy do Niego wołać Abba, czyli Ojcze, czyli Tatusiu. Wiemy, kim my jesteśmy i w tej optyce możemy funkcjonować. Nie zasługując, nie zabiegając o tą miłość i zbawienie, ale wiedząc, że już to mam. I dlatego robię coś dobrego, dlatego słucham Boga, dlatego za Nim idę. Więcej, święty Paweł powie, że nie jesteś już niewolnikiem lecz synem. Czyli tak mamy postępować, jak synowie, jak córki, a nie jak niewolnicy, którzy odrabiają pańszczyznę, żeby za coś przeprosić albo żeby coś zdobyć czy zarobić. I tutaj, jak zawsze, przychodzi ta przypowieść o synu marnotrawnym, jednym i drugim synu. Właśnie jeden i drugi czuje się w tym domu źle, jeden i drugi czuje się jak jakiś niewolnik, jeden ma tą odwagę, żeby pójść i wraca już inny i w pewnym momencie już wie, że jest synem, synem kochanym. Drugi, no, drugiemu trudniej to przychodzi, bo on naprawdę czuje się jak niewolnik. Mówi, tyle lat ci służę, nic mi nie dałeś, nic nie mogę robić, tamtemu pozwoliłeś odejść, on teraz wraca i ty wystawiasz przyjęcie. Zachowuje się jak niewolnik. Dzisiaj widzimy te dwie postawy i przed tym przestrzega nas święty Paweł. Nie jesteś już niewolnikiem, ale synem, ale córką i możemy do Boga wołać Abba. I na samym końcu pierwsze czytanie, które może być i na pewno jest życzeniami Pana Boga dla nas na ten cały rok. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad Tobą, niech Cię obdarzy swoją łaską, niech zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Cię obdarzy pokojem. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста Діва.